Spotykamy się tutaj na Smart City Forum z przedsiębiorcami, z innymi samorządowcami, żeby rozmawiać o inteligentnym rozwoju miast, o tym, jak nowe technologie mogą wpłynąć lepiej na zarządzanie miastem, na kontakt z mieszkańcami, bo to jest sprawa niesłychanie istotna. No i oczywiście ułatwiać nam wszystkim życie, bo dzisiaj głównym wyzwaniem miast jest postawienie na jakość życia po tej fazie rozwoju infrastrukturalnego. Wszyscy o tym mówimy, a nowe technologie mogą w tym pomóc. Z jednej strony w kontakcie z mieszkańcami my udostępniamy dane miejskie, budujemy platformę e-usług, ale również poprzez wprowadzanie inteligentnych rozwiązań, czy to na przykład w transporcie, czy to w walce ze smogiem. Takiego pole do współpracy jest bardzo, bardzo szerokie i tutaj zachęcamy biznes krajowy, który właśnie tutaj można spotkać, jak również inwestorów zagranicznych, po to, żeby razem wspierać nasze miasto w rozwoju inwestycji, no i we wspomaganiu innowacyjności, co jest priorytetem Warszawy.